Co tu w kuchni dzieje się? Hamburgera tego chcę. Teraz kołem zakręcę. Zaraz trafi w moje ręce. Też bym coś dobrego zjadł. O, pyszny hamburger spadł. Miło było widzieć cię. Mi nic nie udaje się. O, widzę tutaj nowe koło. Zaraz będzie mi wesoło. Obym dostał coś fajnego. Co? Wiaderko? Nie chcę tego. O, a co my tutaj mamy? Super rzeczy wygrywamy. Ale fajnie na rowerze. Słodki kotek, aż nie wierzę. Znów się nie udało. O, ale coś zostało. Bardzo wygrać chcę. Czemu to nie kręci się? Deskę podłożę. Na pewno pomoże. Koło się odblokowało. Oby mi zabawkę dało. Hurra! Dziękuję! Ojej, chyba coś się psuje. Nie będę czekać. Muszę uciekać. Wielka fala goni mnie. Szybciej jedź rowerem, lwie. O nie, za wolno jedziemy i już nie uciekniemy. Całe miasto zasypałem, ale w końcu wygrałem. Prawie wszystko spakowane. Muszę biec już na przystanek. Chyba wziąłem z domu wszystko. Zdążę, chociaż było blisko. Hej, kierowco, jeszcze ja! Co za rozpoczęcie dnia. W samą porę dojeżdżamy. Zaraz lekcję zaczynamy.
Pierwsza jest litera O. Ułóżcie ją raz, dwa.
Ja już mam! Ja też skończyłem! O nie! W domu zostawiłem. Ale pomysł pewien mam. Narysuję wszystko sam. Moje A już jest skończone.
Ale my już B mamy zrobione.
Szybko, szybko, bo czas leci.
H pokazujemy, dzieci. Tyle dzisiaj było w planie. Teraz czas na ocenianie.
Ale fajna lekcja była. Mnie ocena przygnębiła. Może jakoś mu pomogę. Paski z naszych uciąć mogę. Potem wszystkie części skleję. To pomoże, mam nadzieję. To dla ciebie, drogi lwie. Lekcja znów zaczyna się.
1 plus 1 ile nam da?
Przecież wiemy, to jest 2.
Oh. Oh.
Ups, było do góry nogami. Co ten owad robi tu? Zaraz dam nauczkę mu.
Ech, myślałem, że go trafię, ale zamknę go w mej szafie.
Ale tam ubrania nasze są.
O! Co się dzieje z szafą mą? To dlatego tutaj wpadł. Nasze rzeczy prawie zjadł. I co my teraz założymy?
W sklepie nowe ubrania zakupimy. Sprawdźmy, co tu mają, bo nam uszy zamarzają. Ciepłe czapki kupić muszę. Mamy tylko kapelusze.
Mamo, nadal zimno nam.
Coś ciepłego znajdę wam. U fryzjera są peruki. Poprosimy te 3 sztuki.
Bardzo mi się podobają.
Dodatkowo dobrze wyglądają.
Ja też cieszę się ze swoich, lecz nie chronią uszu moich. Zmienię twoje uczesanie. Bardzo dobre rozwiązanie.
Z zimna już nie wytrzymuję.
O!
Coś ciepłego potrzebuję.
Czas przymierzyć coś nowego. Ale tatę mamy fajnego. Skoki jak na trampolinie. Wyskoczyłem na sprężynie. Ork w odpadach wylądował. Chętnie bym tu przemeblował. Wszystko rzucać chcę i zgniatać. Te opony będą latać. Może woda mu pomoże. Szybko zawór ten otworzę. Mały prysznic ci dziś zrobię, bo toksyny masz na sobie. W końcu spokój zapanuje, lecz do beczki coś wędruje. Te owady kąpiel mają, potem wszystko pożerają. Ich apetyt ciągle rośnie, nie wygląda to radośnie. Wodą je potraktujemy, kroplą ich nie umyjemy. Chodź na górę, uciekamy. O nie! Coś za szybko się zniżamy. Zaraz ściany przeskanuję. Gdzie tu woda się znajduje? Wiercić trzeba w tamtej ścianie. Czas na domu ratowanie. Woda wszystko wypełniła i owady oczyściła. Teraz tylko zanurkuję, no i odpływ odkorkuję. Całą wodę wypuścimy, już owadów nie ujrzymy. Chętnie bym coś sobie zjadł, gdybym w świat jedzenia wpadł. Wszystko byłoby jadalne, tylko jeść to jest genialne. Muszę włożyć coś do brzucha. Widzę coś dla łakomczucha.
Hej, co ty sobie wyobrażasz? Bardzo mocno się narażasz. Z królem sobie porozmawiasz. Dowie się, co tu wyprawiasz. Królu, lew ten zjeść coś chciał. Przy mnie M&M'sy kradł.
Bardzo rozzłościłeś mnie. Czas do celi wrzucić cię.
Wyrok zapadł już po tobie.
A, zaraz będę w tym otworze. Szybko, niech mi ktoś pomoże.
Ja do sera już wskakuję. Król pomocy potrzebuje. Te tunele się nie kończą. Wszystkie drogi się tu plączą. Chyba tędy stąd wyjdziemy. Lub na dobre tu utkniemy. Wiem, mam lepsze rozwiązanie. Czas na sera podjadanie. O nie, czeka nas spadanie!
Będzie miękkie lądowanie.
Ale słoik pobrudziło. Dobrze, że się wszystko skończyło. Ma piosenka gra z głośnika. Okej, myszor zjeżdża do chodnika. Czas odpalić moją muzę. Nie wytrzymam tego dłużej. Większy głośnik go zagłuszy. Lepiej, żeby zatkał uszy. Myśli, że jest taki fajny. No to teraz posłuchajmy. Głośność zwiększę raz dwa. Ale teraz głośno gra. Chyba trochę przesadziłem. Aż w krzakach skończyłem. Takiej deski potrzebuję. Jak na fali posurfuję. Wreszcie jestem coraz bliżej. Teraz zrobię głośność niżej.
Wow.
Już wyłączam, drogi lwie. Żartowałem, trzymaj się. Bardzo lubię, jak muzyka gra. Każdy słuchać szansę ma.
Tak piosenki głośno grały, że się zbudził hipcio mały. Starczy tego już dzisiaj. Proszę, żeby była cisza. Obudziłeś dziecko moje.
O, przepraszam, już przyciszam dźwięki swoje.
Głośnik znowu jest zmniejszony. Niech zostanie wyłączony.
Dziś robota przetestuję. O, jakieś zakłócenia czuję. Kto by coś takiego zrobił? A to szczur magnesem łowił. Wreszcie się pozbędę cię. Pójdziesz na dno morza, lwie. Sytuacja bardzo zła, bo robota zżera rdza. Sam go ruszyć stąd nie mogę.
Witaj, lwie, a może ja ci z tym pomogę?
Może wielkie zęby twe mogłyby usunąć rdzę. Aż nie wierzę, że to działa. Ale część znów zardzewiała. Pomysł może to szalony. Z gumy zrobię wnet balony. Najpierw z rdzy je oczyścimy, potem gumą ochronimy. Wszystko prawie jest gotowe. Jeszcze tylko płetwy nowe. Te muszelki się nadają. W wodzie dobry napęd dają.
Bardzo mocno ci dziękuję. Teraz z wody wylatuję. Wielka fala cię pokryje. Jestem w rdzy po samą szyję. Chyba dzisiaj czas na malowanie. Chcę, by było jak na planie. Dwa kolory, czarno-różowy, no to zaczynamy. Toaleta, potem zlew, pracowity ze mnie lew. Wszystko jest już ukończone, każdy uczeń w swoją stronę. Lecz po chwili zasmuceni, w świeżej farbie ubrudzeni. Co tu najlepszego się wydarzyło? Przecież wszystko mokre było. Źle swą pracę wykonałem. O nie, znowu nie uważałem. No i wylądowałem w jakimś piasku. Wielki smok, jestem w potrzasku. Muszę uciec, w górę, hop! To ciekawe, smoku stop. Nagle super pomysł mam. Pyszny ci posiłek dam. Z piasku wszystko uformuję, twego ognia potrzebuję.
Swym płomieniem podmuchałem, w kryształ wszystko to, co przygotowałeś, pozmieniałem.
Teraz remont mi się uda. Przecież to są jakieś cuda. Lepiej późno niż wcale. To wygląda doskonale.
Dziś zwiedzimy coś nowego.
Czy ja widzę coś słodkiego? Szkielet nie chce puścić wcale. O nie! Bardzo szybko uciekałem. Ups, gdzie ja wylądowałem? Oczom swym nie wierzę. Niech mnie z tego ktoś zabierze. Co się kryje tu za drzwiami? Mają zamek z kolorami. Może łatwo je otworzę, jak z kolorów wzór ułożę. Jeden już odblokowany. Tak, po zielonym czerwień mamy. Teraz cztery niebieskiego, potem przeskok do żółtego, na koniec fioletowe. No i wszystko już gotowe. A za drzwiami złoto leży. Chyba nikt mi nie uwierzy. Wiele monet tutaj mam. Kupię tyle rzeczy sam.
Wow.
Lwie tu zasad przestrzegamy. Złota stąd nie wykradamy.
Cóż, nie wezmę skarbu tego, ale wciąż mam coś pysznego.